Jaka powinna być dobra edukacja w świecie, który tak szybko i dynamicznie się zmienia? Jak uczyć ciekawie, inspirująco, a jednocześnie skutecznie? Jak z jednej strony rozbudzać zainteresowania, ale z drugiej dobrze przygotować do egzaminów? Między innymi o tym będziemy rozmawiać podczas kolejnej odsłony konferencji Szkoła Podstawowa na czasie. dziesiątego marca w Warszawie. Bardzo serdecznie zapraszam. Grzegorz Nawrocki. Do zobaczenia. Nie może tam Państwa zabraknąć. Jaki jest dzisiejszy uczeń? Co jest dla niego ważne, a także jak odnajduje się w tym galopującym świecie nowych technologii i w pewnym sensie kwestionowania wartości. Między innymi o tym będziemy rozmawiać podczas najbliższej edycji konferencji Szkoła Podstawowa na czasie. jedenastego lutego w Gdańsku. Grzegorz Nawrocki, zapraszam i mam nadzieję, że do zobaczenia. Nie może tam Państwa zabraknąć.
Konferencje to czysta inspiracja. Jest to moment, kiedy uczestnicy mogą zastanowić się nad swoją rolą w swojej pracy zawodowej, ale również pozyskać różne cenne informacje i pomysły, jak w dzisiejszych trudnych czasach radzić sobie, na przykład z wymagającym rodzicem, czy jak budować relacje z uczniem. Konferencje pomagają nam być na czasie, podążać za wyzwaniami, które Państwo spotykają w swojej pracy praktycznej. Konferencja jest to nic innego jak rozwój własny, ale też rozwój zawodowy, dlatego bardzo Państwa zachęcam do uczestniczenia we wszelkich konferencjach zawodowych.